Tak wziąłem to, co wolę. Tylko, że...
Nie, bo, bo, powiedzia, bo powiedziałeś, że jest mój ulubiony i, myślę, i myślałem, że to o tych minach właśnie mówisz. Bo akurat ten... E, zaraz po tym jak to powiedziałeś, to widziałem, jak zbierasz miny.
A nie, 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 nie.
Mhm. No, to wszystko jasne. Loko twierdzi, że jest kobietą.
Loko to... Czekaj. Nie noc, tylko... Nie, noc. Loko to noc, prawda?
Po jakiemu?
Po hiszpańsku?
A Loko to nie jest szalony?
Albo, albo taniec. Nie. Al... Nie wiem. Możliwe, że też szalony. No jest przecież... Jest piosenka Bailando, nie? I to jest El Silencio Loco. Tam, tam śpiewają.
Ja nie wiem. W Esperanto to jest miejsce, miejscowość, położenie.
No tak, lok, od, lo, od coś tam locus, location i tak dalej.
No.
Ale w, po hiszpańsku.
Eee, wpiszę w Google. O Jezu, gdzie jest hiszpański? G, H, hiszpański. Loko, loko nie, nie ma żadnego tłumaczenia.
No, wejdź w, w, w tekstowo albo jakiś ten, gdzie będzie pisać jak się, jak ten tekst piosenki Bailando i zobacz, jak tam pisze. El Silencio Loco powinno pisać, tylko nie wiem, czy to się nie pisze przez dwa C. Może właśnie dlatego.
Jak to było ten tytuł? El Silencio Loco?
Nie, Bailando.
Baj, aha, Bailando. Okej.
Tam powinno pisać El Silencio Loco. Silencio to oczywiście cichy. El Silencio. Albo nie wiem.
To Loco, Loco przez C.
A, a no tak! O, albo nie zauważyłem, że mówimy o przez K.
A.
Szczerze powiedziawszy. Tu jest boss? Chyba. Nie. Tak. Nie. Jest.
<laughs> Dzięki ci, perf, kapitanie. Według tłumacza Google Loco to jest zwariowany.
Ała, dedłem. Ej! Odbanujcie go!
Odbanujcie go!
Odbanować. O, walczysz z mantą, nie zauważyłem nawet.
No ej. Ktoś go odbanuje w końcu? Powiedz, żeby zmienił się w smoka, to się zgodzę. Napisz w sensie. A tu się jeszcze robią mniejsze. Super.
No.
A to to jest prostsze teraz.
Od niego się robią dwa i te dwa wypływają jeszcze malutkie.
No to to jest proste. Bo przynajmniej nie chodzi i mnie nie zaskakuje w dziwnych miejscach.
W jakich dziwnych miejscach on ustaloną trasą tam jeździł. Wystarczyło się dobrze ustawić gdzieś koło środka e, tego pokoju i mogłeś go ze wszystkich stron atakować. Znaczy nie ze wszystkich stron, tylko że w każdym miejscu o to mi chodzi.
A
Giń, potwaro!
A kur- wiesz, że lubię w ogóle płaszczki? Znaczy, ja kiedyś lubiłem chyba. Nie pamiętam, czy lubiłem, czy nie. Wydaje mi się, że lubiłem.
To nie kojarzę, żebyś mi mówił. No to pewnie mówiłeś, ale...
E, raczej nie mówiłem. Ja pierdzielę! Jeśli to zobaczysz, to by to ten.
Chyba domyślam się, co się stało.
Jej! A naszon. Chyba się zmienia. Zmienia się?
W sensie chyba o ciebie chodzi.
No tak, wiem.
Mm.
Znaczy nie, że ja się zmieniam.
Dobra, nie. O co chodziło? To co mówiłeś, że jeśli to zobaczysz?
No, prawie dedłem.
A.
Bo się zaklinowałem, zaraz ci pokażę. Jak będę takie kilka razy kółko w jednym miejscu, to się tu zaklinowałem. Ui, ui, tu się zaklinowałem przez... Znowu telefon? Przez kilka sekund.
No.
Powiedzcie, że to ca... Uff, łe. Do you like Spyro? Tak, słucham? No, I don't. <laughs>
Pulak Spyro.
No, I like Spyro.
Dobra, czyli plus jeden hit point.
When I saw that giant
Przyda się przy tym moim failowaniu. Czekaj, tylko sobie na... Na... napełnię. I zacznę już w Midnight... Midnight... Midnight? Tak, Midnight Mountain. Ale żadnego klejnota nie wezmę, tylko żeby tam już być. Midnight Mountain. Co ten Nightbot ciągle robi?
No on bloku, on bloku, Nightbot blokuje, jak się wyśle linka.
Jak to usu- jak to w ogóle usunąć? Żeby...
Nie mam pojęcia. Ja idę na stronę Nightbota, tam pewnie będzie.
Dobra, to... To już koniec streama. Niestety Phoenix Royo jeden. To jest chyba... To jest, to nie jest Pol- Polak? Phoenix Ro Rojo jeden e, się spóźnił.
Nie wiem.
E, nie op user, tylko wejdź w jego profil i zobaczymy. Czasami patrzę, czy to... Nie. To jest jakiś y, Hiszpanin? Como en todos los sitios a los que entro, no sé qué poner. Nie umiem tego czytać. <laughs>
Spoko.
No dobra, to koniec streama.
Dobra. Dobra, no to dzięki.
Dzięki za oglądanie. Cześć wszystkim.
Pa, pa.